Króciutko wilczomlecz białobrzegi, taka moja mała miłość, którą podpatrzyłam kogoś w ogrodzie. Chcę ją króciutko uwiecznić, zanim przekwitnie. Tutaj słychać <laughs> silnik samochodu, bo już wyjeżdżam, ale pomyślałam, że nie wiem, kiedy przekwitnie, więc szybciutko chcę go nagrać z przodu domu, od południowej strony. To coś nadaje się, wiadomo, że wilczomleczy jest tysiące odmian, natomiast ten jest taki śliczny, nietypowy, taki typu variegata z białymi obwódkami i on właśnie świetnie się nadaje na słoneczne stanowiska, właściwie prawie go nie podlewam, także właśnie podpatrzony u jednej pani w przedogródku i koniecznie chciałam go tutaj uwiecznić i zapamiętać, także jakby ktoś się zastanawiał, co od południowej strony, z nasion po prostu kupionych na Allegro, zasadzonych, nawet nie pamiętam kiedy, ale bezproblemowo. Świetna, cudowna roślinka, naprawdę polecam. Dobrego dnia.